Howard Phillips Lovecraft. Opowiadanie pod tytułem Straszny starzec. Na pomysł złożenia wizyty strasznemu starcowi wpadli Angelo Ricci, Joe Czanek i Manuel Silva. Starzec ów zamieszkuje zupełnie sam bardzo wiekowy dom przy Water Street, niedaleko morza, a ludzie powiadają, że jest niezmiernie bogaty i niezmiernie słabowity, co dla ludzi profesji panów Ricciego, Czanka i Silvy stanowi okoliczności bardzo kuszące, jako że profesją tą jest ni mniej, ni więcej jak złodziejstwo. Straszny starzec wciąż obecny jest w myślach i na językach mieszkańców Kingsport, co z reguły pozwala mu uniknąć atencji dżentelmenów pokroju pana Ricciego i jego wspólników, choć niemal nie ulega wątpliwości, że gdzieś w swoim zatęchłym, wiekowym domiszczu skrywa nieprzebrane bogactwa. Po prawdzie jest z niego niezły dziwak. Podobno w młodości służył na kliprach kompanii wschodnioindyjskiej w randze kapitana, lecz obecnie jest już tak sędziwy, że nikt nie pamięta, kiedy to było, i tak mrukliwy, że mało kto wie, jak się naprawdę nazywa. Pośród powykręcanych drzew na podwórku swojej wiekowej i zaniedbanej siedziby trzyma osobliwą kolekcję wielkich kamieni, dziwacznie pogrupowanych i pomalowanych tak, że przywodzą na myśl bożki z jakiejś mało znanej wschodniej świątyni. Kolekcja ta przeraża większość małych chłopców, którzy uwielbiają nabijać się z długich włosów i brody strasznego starca, albo złośliwie ciskanymi pociskami zbijać szybki w oknach jego domu. Lecz starszych i bardziej ciekawskich, którzy czasem zakradają się, by zajrzeć w zakurzone okna, przerażają inne rzeczy. Powiadają oni, że na stole w pustym pokoju na parterze stoi wiele cudacznych butelek, a w każdej z nich, niczym wahadło na nitce, wisi kawałek ołowiu. Powiadają też, że straszny starzec przemawia do owych butelek, zwracając się do nich imionami w rodzaju Jack, Szrama, Długi Tom, Hiszpański Joe, Peters i Bosman Ellis. I za każdym razem, gdy mówi do którejś butelki, niewielki ołowiany ciężarek w środku wibruje w określony sposób, jakby w odpowiedzi.
Ci, którym było dane widzieć wysokiego, chudego, strasznego starca podczas owych osobliwych konwersacji, już więcej go nie podglądają. Jednakże w żyłach Angela Ricciego, Joe'ego Chanka i Manuela Silvy nie płynęła kingsporcka krew. Byli przedstawicielami nowej, różnorodnej zbieraniny żyjącej poza zaczarowanym kręgiem tradycji Nowej Anglii. Przeto w strasznym starcu widzieli zaledwie kuśtykającego, niemal bezbronnego starowinę, który bez pomocy swojej sękatej laski nie był w stanie zrobić najmniejszego kroku i którego chude, słabe ręce trzęsły się żałośnie. Na swój sposób było im żal tego samotnego, nielubianego starca, którego wszyscy ludzie unikali, a wszystkie psy osobliwie obszczekiwały. Tym niemniej interes to interes, a dla złodzieja faktycznie wkładającego serce w to, co robi, każdy zgrzybiały i słabowity staruszek, który nie ma konta w banku i za swoje nieliczne sprawunki w lokalnym sklepiku płaci hiszpańskim złotem i srebrem wybitym dwa wieki temu, stanowi grackę nie lada i wyzwanie. Panowie Ricci, Czanek i Silva uradzili, że wizytę swą złożą wieczorem jedenastego kwietnia. Pan Ricci i pan Silva mieli przeprowadzić rozmowę z biednym starszym panem, natomiast pan Czanek miał czekać na nich i przypuszczalny łup w krytej plandeką furgonetce na Ship Street, pod furtką w wysokim płocie na tyłach posiadłości ich gospodarza. Chęć uniknięcia niepotrzebnych wyjaśnień w razie niespodziewanej interwencji policji wymuszała odwrót cechujący się ciszą i dyskrecją. Zgodnie z planem trzech naszych awanturników wyruszyło osobno, by później móc uniknąć wszelkich niecnych podejrzeń. Panowie Ricci i Silva spotkali się przy Water Street pod furtką prowadzącą do domu starca i choć nie przypadło im do gustu, w jaki sposób księżyc, padający przez pączkujące gałęzie poskręcanych drzew, oświetlał malowane kamienie, mieli na głowie kwestie ważniejsze niż puste przesądy. Obawiali się, że przekonanie strasznego starca do wskazania im miejsca ukrycia zgromadzonego srebra i złota może okazać się robotą nieprzyjemną, albowiem sędziwi kapitanowie znani są z uporu i przewrotności.
Ten był jednak wyjątkowo sędziwy i wyjątkowo słaby, a ich było dwóch. Panowie Ritchie i Silva mieli doświadczenie w sztuce wymuszania elokwencji u osobników im niechętnych, a krzyki wyjątkowo słabego i sędziwego starca stłumić można z łatwością. Tak tedy podeszli pod jedyne oświetlone okno i usłyszeli, jak straszny starzec rozmawia ze swoimi butelkami z wahadełkami, przemawiając do nich jak do dzieci. Przywdziali maski i zapukali grzecznie do wysłużonych, dębowych drzwi. Panu Czankowi, wiercącemu się w szoferce krytej plandeką furgonetki na tyłach domu strasznego starca przy Ship Street, czekanie dłużyło się niemiłosiernie. Cechował się wrażliwością większą niż przeciętna i nie w smak mu były przeraźliwe krzyki dochodzące z wiekowego domu tuż po wyznaczonej godzinie. Czyż nie prosił kolegów, żeby z żałosnym starym kapitanem obeszli się jak najłagodniej? Spozierał nerwowo na wąską, dębową furtkę w wysokim, porosłym winoroślą murze. Często spoglądał też na zegarek i zachodził w głowę, skąd to opóźnienie. Czyżby staruszek zmarł, nie wyjawiwszy miejsca ukrycia skarbu i konieczne okazały się drobiazgowe poszukiwania? Panu Czankowi wcale nie uśmiechało się czekać tak długo w ciemnościach, w takim miejscu i to samotnie. Naraz usłyszał ciche stąpanie, tudzież stukanie na ścieżce po drugiej stronie furtki oraz odgłosy lekkiego mocowania się z zardzewiałym zamkiem i ujrzał, że wąskie, ciężkie skrzydło furtki otwiera się do wewnątrz. W bladym blasku pojedynczej latarni ulicznej wytężył wzrok, by zobaczyć, co też koledzy jego wynieśli z owego ponurego domu, który czaił się tak blisko za nimi. Jednakże, gdy podniósł wzrok, nie ujrzał tych, których się spodziewał, lecz tylko strasznego starca wspartego o swój sękaty kostur i uśmiechającego się paskudnie. Pan Czanek nigdy wcześniej nie zauważył, jaki kolor miały oczy tego człowieka. Teraz spostrzegł, że były żółte. W małych miasteczkach małe sprawy wywołują wielkie poruszenie. Z tego też powodu ludek Kingsport całą wiosnę i lato rozprawiał o trzech niezidentyfikowanych ciałach wyrzuconych przez morze. Straszliwie pociętych jakby wieloma kordelasami i straszliwie zmasakrowanych jakby kopniakami wielu ciężko obutych stóp.
A niektórzy rozprawiali nawet o rzeczach tak trywialnych jak znaleziony na Ship Street opuszczony samochód, tudzież pewne wyjątkowo nieludzkie krzyki, zapewne zbłąkanego zwierzęcia albo wędrownego ptaka, słyszane w nocy przez okolicznych mieszkańców. Jednak straszny starzec nie zaprzątał sobie głowy takimi pogłoskami. Powściągliwy był z natury, a ludziom w podeszłym wieku i do tego słabego zdrowia przyrodzona powściągliwość z wiekiem jeszcze się pogarsza. Poza tym kapitan tak sędziwy widywać musiał rzeczy o wiele bardziej emocjonujące w czasach swojej ginącej w pomroce dziejów młodości.